Witam Was, moi drodzy. Dziś opowiem o transpłciowości. Powiem, jakie są kryteria diagnostyczne transpłciowości, jak się stawia diagnozę i jak się leczy pacjentów transpłciowych. Odpowiem też na pytanie, czy płeć można sobie wybrać samemu, niezależnie od uwarunkowań biologicznych. Na koniec wyjaśnię, co to jest niebinarność płci i skąd się bierze. Serdecznie zapraszam. W poprzednim filmiku mówiłem o różnicowaniu się płci w życiu płodowym. Przypomnę, że jest to proces zależny od wielu genów, białek, tzw. czynników transkrypcyjnych i hormonów. Determinanty płci to kariotyp, gonady, drogi rodne, zewnętrzne narządy płciowe, budowa ciała po okresie pokwitania, ale najważniejszym organem płciowym jest mózg. Żeby zrozumieć problem transpłciowości, musimy przyjąć do wiadomości dwa fakty. Po pierwsze, mózg ma płeć i tożsamość płciową. Po drugie, mózg stanowi centrum życia psychicznego. To mózg decyduje o tym, jak odbieramy siebie, jak przeżywamy swoją osobowość, płciowość, tożsamość, swoje ja. Oba te fakty są potwierdzone przez naukę. I jeśli przyjmiemy do wiadomości nadrzędność mózgu nad prąciem czy pochwą, to transpłciowość będzie czymś o wiele bardziej zrozumiałym. Jakie są kryteria diagnostyczne transpłciowości? Aby rozpoznać u pacjenta transpłciowość, muszą być spełnione minimum dwa kryteria spośród tych, które wymienię. Wyraźna i trwała niezgodność między odczuwaną lub wyrażaną płcią a cielesnymi cechami płciowymi. Silna potrzeba bycia pozbawionym cech płciowych niezgodnych z odczuwaną płcią. Silna potrzeba posiadania cech płciowych płci przeciwnej. No jeśli jestem mężczyzną, to mam potrzebę posiadania genitaliów męskich, a nie kobiecych. To jest logiczne. Silna potrzeba bycia traktowanym jak osoba płci przeciwnej. Moi drodzy, jeśli osoba transpłciowa jest traktowana niezgodnie ze swoją tożsamością, to jest to wobec niej przemoc psychiczna. I co ważne, wszystkie powyższe kryteria diagnostyczne nie są wynikiem choroby psychicznej. Jeden z polskich polityków, który twierdzi, że transpłciowość nie istnieje, podał argument, że jeśli ktoś uważa się za Napoleona, to nie znaczy, że nim jest. Więc tłumaczę. Przykład z Napoleonem świadczyłby o urojeniach pacjenta. Choroby, w których występują urojenia, nazywamy psychozami. Transpłciowość nie jest psychozą. W dużym uproszczeniu głównym patomechanizmem w psychozach jest dysregulacja neuroprzekaźnika dopaminy. Podaje się wtedy leki przeciwpsychotyczne, które regulują przekaźnictwo dopaminergiczne i urojenia ustępują. Jeśli pacjentowi transpłciowemu poda się lek przeciwpsychotyczny, to nie osiągnie się żadnego efektu terapeutycznego, ponieważ, powtarzam, transpłciowość nie jest psychozą, a tożsamość płciowa pacjentów to nie są urojenia.
Transpłciowa kobieta to osoba, której mózg ma tożsamość płciową żeńską, ale narządy płciowe są męskie. Transpłciowy mężczyzna odwrotnie, mózg ma tożsamość męską, ale ciało cechy żeńskie. Za tożsamość płciową odpowiada budowa mózgu, która wykształca się w życiu płodowym. Pacjenci są świadomi swojej tożsamości, czasem od wczesnych lat życia, a czasem od okresu dojrzewania. Podczas badania często mi mówią, że ich ciało, a w szczególności genitalia, wydają im się obce. No niech każdy z nas wyobrazi sobie, jak by się czuł, gdyby miał genitalia płci przeciwnej. Jak wygląda diagnostyka transpłciowości? Przede wszystkim najważniejszą sprawą jest badanie seksuologiczne, psychologiczne i psychiatryczne. Właśnie po to, żeby odróżnić transpłciowość od psychoz i od wielu innych zaburzeń. W badaniu wyraźnie widać tożsamość płciową niezgodną z cechami cielesnymi pacjenta. Wielu pacjentów jeszcze na długo przed pierwszą wizytą u seksuologa funkcjonuje jak osoby płci, z którą się identyfikują. Używają imion zgodnych ze swoją identyfikacją płciową. Ubierają się w sposób zgodny ze swoją identyfikacją płciową. Mówią o sobie językiem płci zgodnym ze swoją identyfikacją. Byłam, robiłam lub byłem, robiłem, bo tak czują, bo taki jest ich mózg. Kolejnym etapem w diagnostyce są badania laboratoryjne. Bada się poziomy hormonów, inne parametry, morfologię krwi, lipidogram, próby wątrobowe. Robi się też badania neuroobrazowe, żeby wykluczyć jakieś patologie mózgowe, na przykład guza mózgu. Po tych wszystkich badaniach stawia się diagnozę i wdraża się pierwszy etap leczenia, czyli leczenie hormonalne, które trwa przez całe życie pacjenta. Transpłciowe kobiety przyjmują leki, które finalnie obniżają poziom testosteronu oraz estrogeny, które są hormonami żeńskimi. Transpłciowi mężczyźni przyjmują testosteron. Pod wpływem leczenia zaczyna się zmieniać ciało pacjenta. U transpłciowych kobiet obserwujemy wzrost piersi, przyrost tkanki tłuszczowej na biodrach, ścieńczenie skóry. U mężczyzn pojawia się męskie owłosienie, przyrost muskulatury, czasem obniża się głos. Jak każde leczenie, tak i to obarczone jest pewnymi objawami niepożądanymi, które jeśli wystąpią, powinno się monitorować i na bieżąco leczenie modyfikować. Na początku leczenia płeć metrykalna pacjenta jest przeciwna do pożądanej, ale pacjent już na dobre funkcjonuje jako osoba o płci zgodnej ze swoją tożsamością. Etap ten nazywamy testem realnego życia. Chodzi o to, żeby lekarz prowadzący i psycholog mogli rzetelnie ocenić, jak pacjent funkcjonuje, jak wpływają na niego zmiany, które dokonują się na skutek leczenia. Tego nie ocenia się na jednej, ani nawet na dwóch wizytach, tylko w ciągu jednego, dwóch lat.
Dopiero po tym czasie wystawia się zaświadczenie o braku przeciwwskazań psychiatrycznych do metrykalnej korekty płci. Wtedy pacjent kieruje do sądu wniosek o skorygowanie swojej płci metrykalnej i sąd na podstawie dokumentów, opinii biegłego seksuologa podejmuje decyzję o korekcie metryki urodzenia. Kolejnym etapem jest leczenie chirurgiczne. Mastektomia, czyli usunięcie piersi u transpłciowych mężczyzn, może być wykonana przed etapem sądowym. Natomiast operacja narządów płciowych wykonywana jest już po tym etapie i wynika to z przepisów prawa. Czy można sobie wybrać płeć niezależnie od uwarunkowań biologicznych? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, przytoczę znany z historii seksuologii przypadek pewnego pacjenta. W 1965 roku w Kanadzie urodził się Bruce Reimer. Siedmiomiesięczny Bruce został obrzezany z powodu stulejki, ale w wyniku błędu chirurga zabieg zakończył się bardzo poważnym powikłaniem – amputacją prącia. Po nieudanych rekonstrukcjach prącia dziecka rodzice zgłosili się z nim do psychologa i seksuologa Johna Moneya. Money uważał, że płeć jest konstruktem głównie kulturowo-społecznym, a nie biologicznym i zalecił, aby w takiej sytuacji wychować dziecko na dziewczynkę. Jest mały, no to nie będzie pamiętał. W tym celu usunięto chłopcu również jądra i rodzice zmienili mu płeć metrykalną, nadając mu imię Brenda. Gdy dorastał, wszystko przed nim zatajono. I co się okazało? Mimo wychowania Brenda nie czuła się dziewczynką, tylko dalej chłopcem. Brak członka, brak jąder, żeńskie imię, wychowanie, chodzenie w sukienkach, zresztą nie chciał ich nosić, a nawet przyjmowanie hormonów żeńskich w okresie dojrzewania nic nie zmieniło. Tożsamość płciowa Brendy, czyli Bruce'a, była męska. Teraz wiemy dlaczego. Dlatego, że jego mózg w życiu płodowym uległ maskulinizacji i był męski. Gdy Bruce dowiedział się o eksperymencie, sądownie zmienił płeć z powrotem na męską, ale przybrał imię David. Ta historia ma jednak tragiczne zakończenie. 4 maja 2004 roku w wieku 39 lat David Reimer popełnił samobójstwo, strzelając sobie w głowę. Moi drodzy, nie da się wybrać sobie płci. Tożsamość płciowa jest w naszym mózgu i jest rdzeniem naszej osobowości, a jej podłoże jest biologiczne. W XXI wieku takie jest stanowisko nauki. Co to jest transgenderyzm? W poprzednim filmiku mówiłem już o niebinarności płci, ale teraz powtórzę. Biologia nie jest binarna. Każdy, kto zna prawa biologii, wie, jaka jest mnogość czynników, które wpływają na procesy biologiczne. Jeśli mamy jakąś cechę binarną, to zawsze pojawią się osobniki o cechach pośrednich. Wynika to po prostu z praw biologii. Weźmy na przykład genitalia.
Zawsze jest pewien odsetek dzieci, które rodzą się z genitaliami obojnaczymi. Dziecko ma jednocześnie prącie i wargi sromowe. Mogą też występować obojnacze gonady, tkanka jądra i jajnika w jednym. I co wtedy wpisać dziecku w rubryce płeć? Najlepiej nic, aż do czasu oceny, jaka jest tożsamość płciowa takiego człowieka. Ale tego nie przewiduje polskie prawo, więc coś trzeba wybrać. Rozwój mózgu również może być niebinarny. Na początku życia płodowego, w dużym uproszczeniu, wszyscy mieliśmy mózgi żeńskie. U płodów męskich pod wpływem testosteronu mózg musi przejść skomplikowany proces maskulinizacji. I jest pewna grupa osób, których mózgi w rozwoju płodowym nie wykształciły binarnej tożsamości płciowej, ponieważ na jakimś etapie proces ten uległ zakłóceniu. Osoby takie nie czują się ani kobietą, ani mężczyzną. I takie zjawisko, uwarunkowane biologicznie, nazywamy transgenderyzmem. Transgenderyzm to niebinarność płci psychicznej, czyli niebinarność tożsamości płciowej. Moi drodzy, w 1543 roku Mikołaj Kopernik wydał swoje dzieło o obrotach sfer niebieskich. Wtedy wielu ludzi nie potrafiło zrozumieć albo zaakceptować faktu, że Ziemia nie jest centrum wszechświata, a tych, którzy to zrozumieli, palono na stosie. W 2020 roku w naszym kraju wielu ludzi nie potrafi, a może nie chce zrozumieć tego, że biologia jest niebinarna. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Was zainteresował, wyraźcie to łapką w górę.